A T R. Wskaźnik ukazujący zmienność na rynku, używany do przewidywania lokalnych szczytów i dołków. Niskie wartości A T R potwierdzają trend horyzontalny. A T R osiąga szczyt przy lokalnym maksimum lub minimum kursu. Wysoka wartość podczas gwałtownego ruchu może sygnalizować odwrócenie trendu. W okresach większej zmienności na rynku wskazania A T R będą się wznosić, a podczas okresów konsolidacji będą spadać. Kiedy świece są małe, oznacza to, że zmienność w ciągu dnia była mała, a odczyt A T R zmaleje. Kiedy świece powiększają się i stają się duże, reprezentując duży rzeczywisty zasięg, A T R również będzie rosnąć. Interpretacja A T R. A T R rośnie, zatem zmienność na rynku powinna również rosnąć. I tak się dzieje. Standardowe ustawienie A T R to czternaście okresów. A T R pomaga określić rzeczywisty średni zasięg cenowy dziennej zmienności. A T R nie jest wskaźnikiem wyprzedzającym, co oznacza, że nie podaje sygnałów na temat kierunku lub długości trendu, lecz podaje informacje o najważniejszym parametrze zmienności ceny. Inwestorzy używają wskaźnika A T R, by ustalić najlepszy poziom zlecenia ochronnego, stop loss, dopasowany do obecnie pasującej zmienności na rynku. Gdy zmienność na rynku jest duża, zlecenia ochronne powinny być ustawiane szeroko, by nasza pozycja nie była wybita poprzez przypadkowe ruchy cenowe. Kiedy natomiast zmienność jest niska, nie ma powodów, by stop loss był ustawiony daleko od ceny, a inwestorzy mogą dokładnie dopasować stop lossa lub zabezpieczyć zyski.